Chcemy prezydenta, który nie będzie bał się powiedzieć: Polska dla Polaków. Polska nie przeprasza za swoją siłę. Polska nie pyta Brukseli o zgodę. Polska, która nie klęczy przed żadnym mocarstwem, ani zachodnim, ani wschodnim. Chcemy prezydenta, który nie sprzeda polskiego rolnictwa, nie wyprzeda polskich lasów i nie odda polskiego przemysłu. Chcemy prezydenta, który stoi prosto i mówi: Polska ma prawo być silna, Polska ma prawo być suwerenna, Polska ma prawo być wielka. I o to w tej kampanii chodzi. Nie o to, kto wygra debatę, nie o to, kto lepiej zatańczy przed kamerą, to nie jest Mam Talent. Polacy nie potrzebują ani uśmiechniętego celebryty, ani pogodynki z Belwederu. Polacy potrzebują człowieka, który rozumie, że tu chodzi o coś więcej niż tylko jedną kadencję. Tu chodzi o naszą przyszłość. O to, czy jeszcze będziemy mieli własną gospodarkę, energię, żywność, wojsko. Tu chodzi o to, czy będziemy krajem samodzielnym, czy wiecznie zależnym.